Jaka ona jest? Twoja narzeczona?
Nie chcę o tym mówić.
Michał, zawsze trzeba mieć nadzieję.
Słuchaj, czy ty nie rozumiesz, że ona przeze mnie była w tym szpitalu? Czy oni nie wiedzą, że wybuchło powstanie?
Nie czepiaj się przez to, że tu jest spokój, docierają zrzuty przez Żoliborz i Kampinos.
Do kapitana Maliszewskiego.
Hasło.
Paryż.
Kapitan na was czeka. Kapitanie? To są ci radiowcy.
Dziękuję. Witam Państwa.
Przepraszam, ale tutaj nic się nie dzieje.
Cisza.
Ale wiecie, że trwa wojna.
Niemcy dają nam na razie spokój, to źle? Do zrzutu mamy jeszcze dużo czasu. Znajdźcie sobie jakieś miejsce.
Tak jest.